Janek, coś jest nie tak z dzieckiem.
Привет, Amelia.
Kamil, to nie jest rozwiązanie.
Nie dam. Ania zginęła przeze mnie.
Ja nigdy nie byłam w grupie przestępczej. Wyciągniemy cię stąd.
Zabiłaś kiedyś człowieka?
Mateusz był zły. Chciał skrzywdzić ciebie.
Wnoszę o zawieszenie pani funkcji dyrektora.
Ale nie, nie może pan.
Oczywiście, że mogę.
Pierwsza miłość. Nowy sezon. Od ponie... Pierwsza miłość. Nowy sezon. Od poniedziałku do piątku o dwudziestej dwadzieścia czasu środkowoamerykańskiego w Polsat One.
Poprowadzi pani program kulinarny.
Przecież to na kilometr śmierdzi ustawką.
Zamierzam zrzucić sutannę.
Spokojnie, tylko bez striptease'ów mnie tutaj.
Z nieba nam pan spadł.
Zapomnij na chwilę o sprawach zawodowych. Patrz, już nową ma.
To jest Gosia.
Dzień dobry.
A tamta w ciąży. Drań. Sankcjonowany małżeństwem.
Spokojnie, zabezpieczam się.
Moja krew.
Wiola! Klucze! To taka uroczystość.
Teściowie. W środę o dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć czasu środkowoamerykańskiego w Polsat One. Historie pełne tajemnic.
No nie wiadomo, gdzie jest, nie wiadomo, co się stało.
Nie było żadnego śladu, nie było żadnego punktu zaczepienia.
Na rozwiązanie czekają latami.
Żadnej matce nie życzę, żeby tyle lat czekała.
Wierzę, że córka nasza wróci.
Mroczna strona miłości.
On ją straszył, że popełni samobójstwo.
Miała tendencję do zakochiwania się w złych facetach.
Tajemnicze zaginięcia kobiet w środkowoeuropejskiego i o jedenastej czterdzieści pięć czasu środkowoamerykańskiego na antenie Polsat One.
W kiepskim świecie kiepskie sprawy, marne życie.